Tutaj nie mam co robić zdjęć. To jest pięknie, tak jak jest. To jest kawałek w lewo od zejścia na plażę Costa del Muchachos, czy tam jakieś muszelki. W każdym razie ostrygi. O, Costa del Oysters. No i miałem opcję iść albo dróżką po parach, tak jak szedłem w tą stronę. O, przypomniało mi się, że to jest gaj, wydmy, po których można pokrążyć, bo jest tam labirynt. W sumie nigdzie mi się nie spieszy nawet. O kurwa, jaka muszelka. O jasny chuj złamana. Ale i tak, rarytas. Wow. No, warto było przyjść. Subquest. O kurwa, jeszcze jedna w wodzie. Jej. Może nie zamoczę telefonu. Fajnie by było. Czemu ja tych takich vlogów... O chuja, patrzcie, co tutaj jest. Cała garść muszelek. O, a tam w wodzie. O, ja nie mogę. Niesamowite. Czemu ja tego wcześniej nie zacząłem nagrywać? Ja nie wiem, czarna zupełnie. No, trzeba wypłukać. Jest lokator? Nie ma lokatora. Dobra, ty się, łupinko, odpaczkuj. Mi się zaraz przestaną mieścić takie piękne te. Tu jest muszelka cała. O, jaka tu jest ciepła woda. Ja chyba ze 30 stopni ma. O, <laughs> czemu ja to jestem ostatniego dnia. Następnego dnia zaczynam przygodę z tego miejsca. To jest pełna... O, jasny gwint. Obrośnięta czymś jak Cthulhu. Jak macki. Zaraz utopię ten telefon. Także brawo ja. Oby to się zapisywało na bieżąco. Tamtą koniecznie muszę wyłowić. Bo jest niesamowite. O, te dwie są niesamowite. Dobra, tu będzie ślisko. O, tu są jeszcze trzy. Dobra, odłożymy to. Czaple może mi nie ukradną i pelikany. O, tam ktoś łowi. <laughs> Jestem w Zatoczce Łowieckiej. Ale czad. Kuźwa, ile tego się może nagrać? Mam nadzieję, że nie... To jest nie jąkam i nie słychać, że jestem spizgany. Ojej, wpadłem w kałużę. Ale jaka ciepła ta woda. O, tak, tu mogę sobie wpadać w kałużę. Póki jestem w kąpielówkach, to mogę tonąć. A, tego telefonu szkoda. Dobra, telefon trzymać nad wodą. Priorytet. Heja, muszelko. Jedna, druga. Muszelkowe królestwo. Ja, tu jest trzecia. Czwarta, piąta. Ło, mam nadzieję, że nie chodzę po chronionej rafie. Dobra, tą odłóżmy jeszcze. O, uszczerbiona niestety się trafiła. Ale peszek. Mam nadzieję, że coś widać w słońcu. Dobra, tutaj. I dalej. O, tam przyhopsamy.
Czyli tu chcę trafić. O, Ola dzwoni. Koniec nagrywania. Poszedłem kawałek dalej i znalazłem przed chwilą w płyciźnie utopionego kraba. Wziąłem go w muszelkę, która tam obok leżała. I mam teraz małego utopionego kraba pancerzyk. Zastanawiam się, czy da radę to przewieźć. I jak to w ogóle wygląda ze strony prawnej. Dalej jeszcze brodzę po tych skałkach, ale już się zbieram do wyjścia. Udało mi się spakować muszelki. I całe szczęście i nic więcej już nie zbieram. Chyba że naprawdę jakaś koncha mi się trafi, o której marzę. Ale no, przeżyję bez tego. Ale pewnie tu jeszcze wrócę z Olą i Karolą. O, dobra. Ojej, ślisko. Dobra. Znowu zatoczka piękna, kamyków i muszelek, w tym jakieś błękitne, piękne. O, to będzie chyba trzeba spauzować na chwilę, żeby zobaczyć szczegóły, bo ten aparat jest gówniany. No dobra, idę dalej. Tu jest ślisko, muszę uważać, a ja się kieruję przez wodę, przez wodorosty mi się nie chce. Dobra, tam się będę kierował. Najkrótszą drogą, czyli przez te oto skałki. Ciekawe, co na nich mnie czeka. O, mam nadzieję, że nie mureny. Kuźwa. Przez... Ojeju. Dobra, wyjmę ją. Nie muszę jej... To chyba jest jakiegoś skorupiaka, coś, gówno albo coś, ale to muszę zobaczyć. Nie, no jest za piękna, żeby ją zostawić. Podmieniamy ci domek, krabie. Operacja przeniesienie domku. Ty też jesteś śliczna, więc będziesz miał dwa domki. Ciekawe, czy ożyjesz, czy ci coś odpadnie po drodze. Mam nadzieję, że nie odpadnie. Na wszelki wypadek robię jeszcze zbliżenie, jak wyglądasz. Bo teraz będę raczej patrzył pod nogi. Bo skałki mogą być zdradzieckie, jak powszechnie wiadomo. Szczególnie te nadmorskie. Te w Szkocji były. O, tam potrafiła się podnieść między nimi woda. Potrafiło chlupnąć porządnie. Tu jest za spokojnie. Tutaj morze, ta płycizna jaka jest wokoło. O. Dobra, nie patrz na muszelki, kuźwa. Bo ileż można ich przytargać? Są limity w tym państwie, bo im całe dziedzictwo kulturowe wywieziemy. A i tak tu wrócimy, to po chuj wozić do Polski bagaż. O, i to jest argument. Bierzemy sobie 10 na pamiątkę, bo i tak... Ach, wydostałem się. I tak tutaj wrócimy. 10 najładniejszych i 3 kamyki. Kurwa, dobra, 15. La Mata.
Chuj, napiłbym się, co ja mam? Bitera mam. Tu bym mógł sobie kupić zimne piwko i chyba tak zrobię. Dobra, kończę z wami vloga, idę na zimne piwko do przydrożnego baru. Pa, pa. Przechodząc na plażę tuż za bardzo niemiłym barem, gdzie nie mogłem iść do toalety, bowiem toaleta jest tylko dla klientów, a klientem zostać nie mogłem, ponieważ jest tylko gotówka, a ja miałem jedynie kartę w telefonie. Więc niestety z toalety nie skorzystałem i dalej idę wzdłuż nabrzeża. Takie to są przygody po zjaraniu się. No dobra, to teraz dla odmiany trochę mojego ryja, bo dotarłem do deptaka. Na deptaku są gdzieś zabytkowe ruiny, które wyglądają tak. O, tak, o, może lepiej widać. Zmieniłem teraz kamerę, żebym nie był beztwarzowym głosem. No i dobra, nie są to niestety łazienki. Może to i lepiej, bo chyba by się szczało do morza wtedy. Dobrze, że dzieci tego nie będą słuchać. Dobra. Właśnie przed chwilą miałem wrażenie, że miałem kiwnięcie od pani, która idzie przede mną, którą właśnie pokazuję. I za którą podążam, bo idzie generalnie w tą samą stronę, w którą ja się kieruję. Dobra, pokażę jeszcze chwilę panią. Nie wiem, czy to jakaś przygoda, czy nowy quest, czy kuźwa ukryty quest. Tam jest piękne morze. Tam jest pani, tam są wieżowce. Czyli to jest, o, Playa de la Mata. No i tu w tym wszystkim ja sobie jestem na skałkach. Dobra, idę dalej, bo mi po drodze. No, jeszcze ostatni rzut oka na panią, bo ładnie kiedyś robię. No, który nie wiem co oznacza. Tak wygląda, jest pod wodą. I drugi raz, o kuźwa, morze wyrzuciło meduzę. No ja pierdykam. Żywa, niepilna, duża meduza. Pewnie jeszcze mnie poparzy, jak podejdę. Ale no kurwa, kto by się spodziewał, że jak podejdę, to meduzę spotkam.
Ja ją nie widziałam.
Wracaj do morza, meduzo, nie zepchnę cię. Nie do mnie, do morza. Jasny, co tu się dzieje, no.
No ja tę meduzę to już widziałam wcześniej, widziałam, że ją wywaliło.
A, no i spotkałem się z Olą w końcu. Trafiliśmy na siebie...
Chodź.
Gdzie na siebie trafiliśmy?
Na plaży.
Na plaży, na takim skrócie, który miałem ominąć, do którego mnie doprowadziła dosłownie do Oli pani Questodajka wspomniana wcześniej. Także wow, przygody na każdym kroku.
Jak mówię, idziemy teraz do obozu przywitać się z resztą, bo w sumie z nikim się dzisiaj nie widziałem. Także do następnego. No właśnie powstał plan na jutro, czy idziemy na muszelki. Tam tą fajną zatoczkę, którą widziałem.
Tak, tylko musimy się ogarnąć w sensie takim
I chyba przed chwilą widziałem tutaj opcję obrócenia kamery, ale właśnie mi zniknęła.
na dole pewnie gdzieś, kochanie.
Tak, no jednak nie. No, w każdym razie dotarłem do bazy, połowa rodziny już sobie poszła i zostaliśmy w trójkę. No.
Ja widzę wszystko.
Plan na wieczór, paella w knajpce z tapasami, tej samej pysznej co wczoraj.
Paella.
Także w końcu zrobię sobie tam porządne zdjęcie. Właśnie jak powstał pomysł na biznes. Będę to jednak może jak się przekonam, albo jak przemyślę, jak nie będę spizgany, chociaż to może to zrobię z tego kanał przynajmniej na swoim serwerze. I wtedy nerdy będą mogły mnie subskrybować. A to jest początek fejmu, sławy i dużych, nie wiem czego, możliwości w internecie, łatwej kasy. Także może zostanę patoinfluencerem kiedyś. Pan Homar okazuje się, że jednak nie opuści z nami plaży, więc to jest pożegnanie. Patrzę, taki no, znajomy Obelixa, jak mu tam.
To nie pan Homar.
W każdym razie idę go odłożyć. No i właściwie tu nasze drogi się rozchodzą. Mam nadzieję, że będziesz reanimowanym zombie krabem albo headcrabem, jak urośniesz, a nie, że zjedzą cię mewy za 30 sekund. No ale to już nie moja brocha. Jak mówię, nasze drogi się kończą. Pa, pa.